Cześć! Dziś idziemy z Widełek na Bukowe Berdo. Za mostkiem skręciliśmy tylko do takiej chatki, w którym mieszka emerytowany leśniczy, bo nasz gospodarz prosił, żeby przekazać mu pozdrowienia. Dzisiaj trasa długa. Zobaczymy, czy zejdziemy do Ustrzyk, czy do Wołosatego. Wolelibyśmy do Ustrzyk, ale zobaczymy, jak nam się będzie chciało. Różnica to jest godzina pomiędzy jednym a drugim zejściem, ale jakoś nie lubimy schodzić do Wołosatego, bo potem trzeba się dostać do Ustrzyk, później z Ustrzyk i wygodniej jest właśnie zejść w Ustrzykach. Mamy znak na Bukowe Berdo trzy godziny piętnaście minut. No to jest właśnie dłuższa opcja z Widełek, a nie z Mocznego. Z Mocznego jest krócej, ale chcemy się przejść, bo wtedy dzięki temu możemy przejść przez całą połoninę tymi takimi wysokimi trawami w górach. I tam też pokazuje znak z drugiej strony, że tędy można dostać się do Przysłup Caryński, czyli takiej jakby opuszczonej wsi. Byliśmy tam sobie kiedyś, może jeszcze kiedyś uda nam się pójść. Musieliśmy się już przebrać, w sensie zdjąć bluzę, bo jednak jest już za gorąco. I lecimy sobie dalej. Tutaj jest taka droga, dużo błotka. Nie wiem, czy to widać, ale buty już mam takie.
Może panią przekosimy. Ładnie. Tylko tyle, że buty wybrudzi.
Tutaj jest właśnie takie błoto. Lepiej w adidaskach się tutaj nie wywierać. Noga się zapada. Idziemy dalej. Taki widoczek mamy przed sobą. A tutaj przed nami. No tutaj jest dosyć męcząco, bo jednak przez długi odcinek jest ciągle w górę. Myślałam, że w lesie będzie trochę chłodniej. Słońca teraz nie ma, ale jest dosyć duszno. Idziemy. Idziemy niecałą godzinę. Czyli aby do wiaty. Do szczytu było ponad trzy godziny.
To na razie nie będę obliczała, ile jeszcze zostało. To nie będzie motywacja. Tak to wygląda. Idziemy dalej. Jest. Tu jest trochę przyjemności. Po płaskim, trochę w dół, jest chłodno. Takie widoczki. I zmierzamy do, do wiaty. Jeszcze nam pewnie tam zostało do tej wiaty z dobre pół godziny, jak nie lepiej. Ale jak jest tak, to jest przyjemnie. O, nawet w dół. O nie, tam jest światło. Tam jest słońce. No nic, pewnie tylko fragmencik. Taka polanka pewnie będzie. I znowu się schowamy w lesie. Zerknę zaraz na zegarek. Zobaczę, ile już idziemy od takiego rozwidlenia, gdzie był właśnie znak, że wiata jest za godzinę trzydzieści pięć. Um, no to idziemy pięćdziesiąt minut, no to jeszcze według tego czasu czterdzieści minut i powinniśmy być pod wiatą. Um, o siódmej trzydzieści jemy śniadanie i tak zwykle ja niestety budzę się z wilczym głodem, ale jak już w końcu jemy, to zjem trochę i już nie mogę. A po dwóch, trzech godzinach czuję głód. Czyli to jest taki moment, gdzie zaczynamy iść i mówię, że już muszę zjeść, ale na szczęście się trochę napiliśmy i, i mnie trzyma. Mam nadzieję, że do wiaty dotrwamy, a tam wjedzie jakiś baton. Przerwa na piciu. To i tak idziemy nam pod górkę i idziemy dalej. Idziemy już godzinę dwadzieścia, więc ta wiata już powinna być za chwilę. Zobaczymy. Zobaczymy, czy moje ślimacze tempo mieści się w tych ramach. No dobra, byliśmy pod wiatką, zjedliśmy. Jest dwunasta czterdzieści pięć i tam było, że jeszcze półtorej godziny będziemy szli.
Tylko że te półtorej godziny to już ma być do szczytu. Więc już teoretycznie niedługo będziemy szli sobie połoninka. A dlatego, że idziemy właśnie z Pszczelin Widełki, to będziemy szli ją jakby całą. Całą przejdziemy, więc już za chwilę będą ładne widoczki, łączki. To, co lubię najbardziej. Lubimy, chyba. Jeszcze troszeczkę. A półtorej godziny do tego szczytu. Zaraz wam pokażę, jakie będą tutaj już widoczki. Tylko się jeszcze doczłapię. Wychodząc z lasu już powoli ukazuje się taki widok. Zaraz będzie jeszcze lepszy, jak wejdziemy na tą górę. Wtedy będą te, właśnie te łąki w górach, czyli właśnie Połonina. Mówi się, że ona jest najpiękniejsza w Bieszczadach. Mi ten szlak się bardzo podoba. Jest męczący. Jest dosyć długi, ale naprawdę ładny. Widoki. To są właśnie te łąki w górach. Tak to ładnie wygląda. I takie widoki. Tu mamy jakąś informację. Zaraz zobaczymy, ile jest jeszcze właśnie do tego szczytu. Takie widoki. Na Połoninie. Bukowe Berdo, godzina piętnaście. Stąd rozpoznajemy, która to jest która góra na mapie.
Gdzieś.
Tu jesteśmy. No, na tym szlaku.
Czyli tam są Ustrzyki.
Tak, tam muszą być Ustrzyki, bo tam myśmy szli tamtędy.
Caryńska.
Tam jest Caryńska.
No tutaj to wiadomo. Też szeroki mir.
No tak.
Będziemy wracać.
Tędy się wraca. Jeśli się chce właśnie zejść do Ustrzyk Górnych.
Więc tak. Tam, tam są Rawki.
Mm.
Mała i wielka, to taka bardziej spłaszczona.
Lecimy dalej. Więc idziemy, mamy teraz godzinę piętnaście do Bukowego Berda i idziemy. Tam jest taka, taki dołek. O, widać, tam będziemy.
Będziemy jeść kanapkę.
Będziemy mieć kanapkę, bo tam jest wiata. Na przełęczy.
Tam jest drabinca po prawej stronie.
Hmm, tam wyżej jest właśnie tarnica, ale my tam nie będziemy już wchodzić, tylko będziemy na tym takim siodle pod tarnicą. I potem sobie zobaczymy, która jest godzina i gdzie schodzimy. Czy do Ustrzy, czy do Wąsatego. Tutaj się idzie właśnie całą tą połoninką. Później będzie takie połączenie, gdzie się właśnie, gdzie jest skrzyżowanie tych szlaków. Jak się zaczyna drogę od Mucznego właśnie, albo tak jak my, od Widełek. Tylko że no jakby omija się tą, tą część. A ta część jest właśnie najpiękniejsza. O, tak to wygląda. Tak to wygląda. Idzie właśnie taką trawą. Właśnie przed chwilą rozmawialiśmy, że taka trawa jeszcze jest z tego, co widzieliśmy w drodze na Rabią Skałę. Że właściwie już na Rabiej Skale. Tam też jest taka jakby połoninka. I też tak się idzie. I też właśnie się ją mija. Jeszcze to jeszcze nie jest punkt, gdzie się właśnie krzyżują te szlaki. Jeszcze musimy kawałek podejść, więc jakby jak się wybiera drogę z Muczne, właśnie z Mucznego czy Muczne? Mucznego. O, tam jest skrzyżowanie. Jak się wybiera właśnie drogę z Mucznego, to omija się właśnie ten cały fragment połonin. Tutaj jest szybciej, bo tamten szlak to jest godzina, czy tam godzina z minutami, tu jest ponad trzy. Tutaj właśnie się krzyżują szlaki. I stąd mamy jeszcze godzinę jakby do drugiego punktu, bo tutaj też jest Bukowe Berdo. Było oznaczone. I jeszcze godzinę. Jeszcze jedna górka. Oj, powinniśmy już być przy tym znaku. Z tego co pamiętam. A później od tego znaku chyba zostało czterdzieści pięć minut do przełęczy Eee, ale zaraz zobaczymy, jak już tam będziemy. Teraz mamy takie zejście i tutaj taka elegancka barierka. Cieszę się, bo dzięki temu mogę jedną ręką się przytrzymać, drugą nagrywać. Nie było jej, jak byliśmy ostatnio. Nie wiem, czy rok temu szliśmy tędy, czy właśnie drugą stroną, czyli właśnie, bo jeszcze pod Tarnicę na to siodło można dostać się właśnie z drugiej strony, czyli właśnie od Halicza, od Wołocatego na przykład. I tam chyba rok temu tamtędy szliśmy, więc rok temu nie, nie byliśmy tędy, nie wiem. Jest już czternasta osiem. No jeszcze trochę nam zostało. Ech, już dużo wcześniej mówiłam, że tylko jedna góra i będziemy, ale się myliłam. Zapomniałam, że to jeszcze jest kawał drogi. Także nawet nie powiem, że za tą górą to będzie już, bo nie pamiętam. Nie chcę się łudzić, ale takie widoczki. Tutaj.
Obecnie
I teraz trzeba tyle zejść, żeby później znowu wejść. I taka to robota. Może tutaj. Tutaj.
Ja nie widzę nic.
Tutaj całą tą, tu, tu i tam nawet nie, nie widać jeszcze całości. I już teraz idziemy właśnie z tego punktu. Już tam dotarliśmy. Jednak to już było za kolejną górą. Więc idziemy sobie zjeść tu wiatę, tam na tej przełęczy. Czyli stamtąd według tamtego czasu zostało czterdzieści pięć minut. Tam sobie usiądziemy, zjemy sobie coś, takie ładne widoczki. Tam to już jest Ukraina. Teraz schodzimy sobie, żeby później wejść. Aj. Całą tą drogę przeszliśmy. A tam Halicz, tak?
Krzemień i Halicz.
Czyli właśnie z drugiej strony można zaatakować Tarnicę.
Widzisz?
No idź.
Idziemy teraz do wiaty, a potem musimy wejść właśnie. Przed chwilą schodziliśmy stąd, a teraz będziemy musieli wejść tam. Tam jest taki, taki dołek, takie właśnie siodło. I stamtąd już będziemy wracać. Tutaj się łączą te dwa szlaki z Halicza i z Bukowego Berda. I idziemy piętnaście minut do wiaty. Teraz z tej wiaty idziemy na górę, żeby dojść do tego siodełka, którego teraz nie widać. Czyli jakieś piętnaście minut, może dwadzieścia. I potem już w dół. Tutaj widać właśnie, tutaj się idzie z Halicza, tutaj z Bukowego Berda. Tu się spotyka i się wchodzi, tu jest wiata i tutaj na górę. Tu widać siodło, a tam wejście na Tarnicę. No i jesteśmy na tym siodle. Tam mamy znak, jeden pokazuje na Wołosate, drugi na Ustrzyki Górne. I wybierzemy Ustrzyki Górne. Czyli dwie godziny piętnaście minut chyba. Minuta przerwy. Tam jest wejście na Tarnicę. Tam na Wołosatę, a tam na Szeroki Wierch i tam dojdziemy. Jeszcze kilka ujęć z Szerokiego Wierchu. Tutaj tak wygląda.
Fajnie będziemy po niebie widzieć. Nisko, nisko.
Tak to wygląda. Więc to jakieś dwie godzinki spokojnie będziemy schodzić. Jeszcze chwila i wyjmę kijki. Także jeszcze chwila na ten widoczek.
Zobacz, skąd przyszliśmy. Teraz widać dobrze.
Pokaż.
No to ta polana się zaczyna.
No tak.
Najbardziej na lewo. A w zasadzie to tam z tamtego dołka.
No i tędy, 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 tędy szliśmy tutaj, tutaj. I tak.
Skrócę troszkę, wiesz?